Witajcie. Dzisiaj będę wam mówił o szpitalach psychiatrycznych. Dlaczego to jest tak naprawdę dzieło szatana? Dlaczego w szpitalach psychiatrycznych jest pełno demonów? Okay? Dlaczego szpitale psychiatryczne wypełnione są demonami? Ponieważ osoby, które tam wchodzą, same są zdemonizowane, tak? Ale zanim do tego przejdziemy, tak w skrócie chcę wam pokazać, skąd w ogóle się to bierze, że jest tyle filmików, że są jakieś nawiedzone te szpitale psychiatryczne i tak dalej. Wszyscy to robią tylko dlatego, bo szukają sensacji, czy może faktycznie coś w tym jest. Ja wierzę, że faktycznie coś w tym jest. Chociaż powiedzmy taki D J Palasite, no to on jest niezłym ściemniaczem, już go objaśniałem, tak? To istotnie mogły się dziać demoniczne rzeczy w szpitalach psychiatrycznych, ok? I teraz tak, przejdźmy do tego, czemu tak jest. Otóż wspomniałem o tym, że idą tam ludzie zazwyczaj, którzy są pod wpływem demonicznych sił, nie? Dam na to dowód biblijny. Ewangelia według świętego Marka pięć. Przybyli na drugą stronę do kraju Gerazeńczyków, ledwie wysiadł z łodzi, zaraz wybiegł mu naprzeciw z grobów człowiek opętany przez ducha nieczystego. Mieszkał on stale w grobowcach i nawet łańcuchem nie mógł go już nikt związać. Gdyby dzisiaj zobaczono coś takiego, to by powiedzieli, hej, ten człowiek po prostu jest chory psychicznie, tak? Bo kto normalny śpi w grobach? Ktoś by powiedział. Często bowiem wiązano go w pęta i łańcuchy, ale łańcuchy kruszył, a pęta rozrywał i nikt nie zdołał go poskromić. Wciąż dniem i nocą krzy- krzyczał, tłukł się kamieniami. Jeżeli ktoś dzisiaj się powiedzmy tłucze kamieniami albo się tnie, co się robi zazwyczaj? Zazwyczaj właśnie wysyła się takie osoby do szpitala psychiatrycznego, ok? W grobach i po górach, ok? Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł, oddał mu pokłon i krzyczał w niebogłosy. Czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam się na Boga, nie dręcz mnie. Powiedział mu bowiem, wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go, jak ci na imię? Odpowiedział mu, na imię mi Legion, bo nas jest wielu. I prosił go na wszystko, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. A pasła się tam na górze wielka trzoda świń. Prosili go więc, poślij nas w świnie, żebyśmy w nie wesz- wejść mogli.
I pozwolił im. Tak duchy nieczyste wyszły i weszły w świnie, a trzoda około dwutysięczna ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i potonęły w jeziorze. Pasterze zaś uciekli i rozpowiedzieli to w mieście i po zagrodach, a ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany i przy zdrowych zmysłach. Słuchajcie, ja tych filmików nie robię po to, w sensie tylko po to, że mówię, hej, nie idź do szpitala psychiatrycznego, po prostu sobie umrzyj w domu, tak? Czy ja mam to na myśli? Czy raczej daję rozwiązanie i mówię, hej, przyjdź do Pana Jezusa zamiast tego, ok? Zaufaj całkowicie Panu Bogu, tak? O to mi chodzi. Nie tylko o to, żeby człowiek po prostu nie poszedł do szpitala psychiatrycznego i tam umarł, nie? Strach ich ogarnął, a ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym. Znowu, dzisiaj by ludzie mówili, że to jest po prostu choroba psychiczna, tak? Że to nie jest opętanie. A także o świniach wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic. Gdy wsiadł do łodzi, prosił go opętany, żeby mógł zostać przy nim. Ale nie zgodził się na to, tylko rzekł do niego: wracaj do domu, do swoich i opowiadaj im wszystko, co Pan ci uczynił, jak ulitował się nad tobą. Poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus z nim uczynił. Okay? I teraz tak. Pełno jest takich mniej, ale również zdemonizowanych ludzi. W sensie mniej zdemonizowanych, tak? O to mi chodzi. Pełno jest mniej zdemonizowanych ludzi niż ten człowiek, ale nadal oni są zdemonizowani. I kiedy taka grupa ludzi przychodzi do szpitali psychiatrycznych, to diabeł ma tam pole do popisu, ok? To jest jakby już jego teren, te szpitale psychiatryczne. Dlatego potem nawet po wielu latach demony sobie tam mieszkają, tak? Bo oni lubią te tereny. Podoba im się właśnie to miejsce, ok? Gdzie ludzie byli zdemonizowani i tak dalej. Dlatego potem mówi się o nawiedzonych szpitalach psychiatrycznych. Przejdźmy do kolejnego przykładu.
Ewangelia według świętego Marka dziewięć. Gdy przyszli do uczniów, ujrzeli wielki tłum wokół, wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozprawiali z nimi. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przybiegając, witali go. On ich zapytał: o czym rozprawiacie z nimi? Odpowiedział mu jeden z tłumu: nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten, gdziekolwiek go chwyci, rzuca nim, on wtedy się pieni, zgrzyta zębami i drętwieje. Co dzisiaj by uczyniono z takim człowiekiem? Zapnijcie go. Pasy. Tak? Na siłę, pasy, niech się męczy. Ok? Tak by dzisiaj to wyglądało i tak to dzisiaj istotnie wygląda w szpitalach psychiatrycznych. Dlatego Jezus daje lepsze rozwiązanie, jak tutaj zobaczycie. Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. On zaś rzekł do nich: plemię niewierne, dopóki mam być z wami, dopóki mam was cierpieć, przyprowadźcie go do mnie. I przywiedli go do niego. Na widok Jezusa duch zaraz począł szarpać chłopca, także upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach. Jezus zapytał ojca, od jak dawna to mu się zdarza? Ten zaś odrzekł, od dzieciństwa, i często wrzucał go nawet w ogień i w wodę, żeby go zgubić. Lecz jeśli możesz, co? Zlituj się nad nami i pomóż nam. Jezus mu odrzekł, jeśli możesz, wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Natychmiast ojciec chłopca zawołał, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. A Jezus, widząc, że tłum się zbiega, rozkazał surowo duchowi nieczystemu, duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i nie wchodź więcej w niego. A on krzyknął i wyszedł wśród gwałtownych wstrząsów. Chłopiec zaś pozostawał jak martwy, także wielu mówiło, on umarł. Lecz Jezus ujął go za rękę i podniósł. A on wstał. Gdy przyszedł do domu, uczniowie go pytali na osobności, dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? Rzekł im, ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Nie powiedział im, yy, jak można go wyrzucić? No słuchajcie, w ten sposób, że dzwonicie do szpitala psychiatrycznego, zabierają go, tak, i tam mu pomagają i ta, te tabletki wyrzucają tego tem- demona, tak? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem, ok? Jak ludzie naprawdę modlą się i szukają Pana Boga i chcą, aby demon został wyrzucony, to Pan Bóg może definitywnie to sprawić. Ktoś powie, to jest kwestia wiary. Owszem, to jest kwestia wiary, tylko tak jak mówię, mówiłem w poprzednim materiale o tym. Nawet jak ten mój znajomy Tomasz był w szpitalu psychiatrycznym, to miał taką sytuację, że dali mu jakąś tabletkę i lekarz mu mówił, aby wierzył w to, że ona zadziała, tak? Także czy również i tam nie ma kwestii wiary? Słuchajcie, jeżeli mówi się o kwestii wiary w Pana Jezusa, to nagle ludzie się gorszą. Jeżeli mówi się o kwestii wiary w tabletkę, no to już jest nagle wszystko okej, tak? Czemu jesteście takimi hipokrytami w tym momencie? Nagle na ten rodzaj wiary w Pana Jezusa się gorszycie, a na rodzaj wiary w tabletkę już nie? Bo się mówi, o, to jest placebo, tak? Bo się używa takich, takiej terminologii. No i co z tego? Nadal to jest kwestia wiary, ok? Chcę jeszcze zaznaczyć, bo o ile różne są, naprawdę różne przypadki, tak? O ile tutaj y, to dziecko miało to od urodzenia, tak? Czyli to niekoniecznie musiała być, w sensie nie od urodzenia, tylko od młodości, od dzieciństwa, nie? Czyli też nie wiadomo, czy urodziło się takie dziecko, czy potem po iluś tam latach, nie? Nie wiem, może miało osiem lat i zaczęło się to z nim dziać. No nie, wi- nie wiadomo konkretnie, tak? Ale załóżmy, że to nie było powodem jakiegoś grzechu, nie? O ile tutaj nie było powodem to grzechu, o tyle w wielu, naprawdę w wielu przypadkach, jak nie w większości, powodem jest grzech. Słuchajcie. Przejdźmy na przykład tutaj. Księga Daniela cztery, dwadzieścia sześć. Po upływie dwunastu miesięcy, gdy przechadzał się na tarasie królewskiego pałacu w Babilonie, król odezwał się i powiedział: czy nie jest to wielki Babilon, który ja zbudowałem jako siedzibę królewską siłą mojej potęgi i chwałą mojego majestatu? Tutaj zgrzeszył pychą, ok? Skupiał uwagę na sobie, podczas gdy to Pan Bóg sprawił, że on w ogóle mógł królować w Babilonie, ok? To się musiało wypełnić proroctwo, że to Pan Bóg tak chciał, a nie, że on sobie w ten sposób zażyczył, że został zbudowany ten wielki Babilon, nie? I to wszystko z jego ręki jest. Nie, oczywiście, że nie. Nim król jeszcze wypowiedział swoje słowo, padł głos z nieba. Otrzymujesz zapowiedź, królu Nabuchodonozorze, panowanie odstąpiło od ciebie, zostajesz wypędzony spośród ludzi, będziesz mieszkał wśród zwierząt polnych, będą dawać ci wołą trawę na pokarm i tak dalej, i tak dalej.
Siedem okresów, dobrze, czytam dalej. Siedem okresów czasu upłynie nad tobą, dopóki nie uznasz, że Najwyższy jest władcą nad królestwem ludzkim. Natychmiast wypełniła się zapowiedź na Nabuchodonozorze, wypełniono go, wypędzono, wybaczcie, go spośród ludzi, żywił się trawą jak woły, a rosa z nieba zwilżała go. Dzisiaj jakby to zobaczono, że żywił się trawą jak woły, tak? Ja przed chwilą, to znaczy dzisiaj oglądałem takiego gościa, taki wywiad był, coś takiego, jakiś dokument, nie? I taki gościu mówi, że włos, że zamiast włosów miał trawę na głowie, nie? To jest coś takiego, co mu się uroiło, nie? Bo istotnie tego nie miał. Ale tutaj właśnie wyobraźcie sobie Nabuchodonozora, że istotnie żywił się trawą jak woły, a rosa z nieba zwilżała go, włosy jego urosły niby pióra orła, tak? Czyli niby, nie, nie dosłownie, tak? Paznokcie zaś, zaś jego jak pazury ptaka, tak? Czyli jak? W sensie, że miał długie te pazury i miał bardzo długie włosy, nie? Gdy zaś upłynęło oznaczone dni, ja, Nabuchodonozor, podniosłem oczy ku niebu. Wtedy powrócił mi rozum i wysławiałem Najwyższego, uwielbiałem i wychwalałem żyjącego na wieki, bo jego władza jest władzą wieczną, panowanie jego przez wszystkie pokolenia, ok? Czyli e, jak człowiek uzna Pana Boga, tak, to często, gęsto właśnie problemy psychiczne mogą od takiej osoby odstąpić. I chwilę o grzechu. Czemu tak się dzieje? Czemu często, gęsto ludzie mają w ogóle choroby psychiczne? Księga Powtórzonego Prawa dwadzieścia osiem. Tu jest napisane takie coś. piętnasty werset. Jeśli nie usłuchasz głosu Pana, Boga swego, i nie wykonasz pilnie wszystkich poleceń i praw, które ja dzisiaj Tobie daję, spadną na Ciebie wszystkie te przekleństwa i dotkną Cię. I tutaj cała lista jest tych przekleństw, tak? Za chwilę przejdziemy do Nowego Testamentu, jak to w tej chwili wygląda. A generalnie chodzi o to, że na przykład człowiek miał niepokój serca, nie? W momencie, kiedy nie wypełniał tych, tych przykazań, które, które dał mu Pan Bóg. Tutaj na przykład, jak ktoś tego nie przestrzega wszystkiego, nie? To jest napisane, Pan dotknie cię obłędem, ślepotą i niepokojem serca. W południe będziesz chodził po omacku, jak niewidomy idzie po omacku, w ciemności i tak dalej, nie?
Także tego typu rzeczy to jest często spowodowane tym, że człowiek właśnie jest pod wpływem demonicznych sił, a jest pod wpływem demonicznych sił przez to, że żył sobie w grzechu. Ok? I na przykład też jest napisane coś takiego, że taki człowiek będzie się bał, nie? sześćdziesiąty siódmy werset. sześćdziesiąty szósty właściwie już. Życie twe będzie jakby w zawieszeniu. Będziesz drżał dniem i nocą ze strachu. Nie będziesz pewny życia. Rano powiesz, któż sprawi, by nadszedł wieczór, a wieczorem, któż sprawi, by nadszedł poranek. A to ze strachu, który twe serce będzie odczuwać na widok, jaki stanie przed twymi oczami. Ok? Tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda, słuchajcie. Człowiek potem ma taki niepokój serca, nie? W momencie, kiedy jest pod wpływem demonicznych sił. Wiecie, co jest najgorsze? Że w szpitalach psychiatrycznych odbierają całkowicie nadzieję człowiekowi. Tak w skrócie to puszczę, obejrzyjcie sobie to potem sami, nie?
Dzisiaj chciałem powiedzieć o traumie po szpitalach psychiatrycznych. Słuchajcie, przeżyłem wiele. E, nie wiem, raz mnie chcieli dobić lekarstwem, w sensie dawali mi lekarstwo, po którym ja praktycznie umierałem, dostałem objawów parkinsonizmu, mięśnie mi się przestawały się ruszać, nie? I tak dalej. I dalej mi dobijali lekarstwem. Pielęgniarki chodziły i, i mówiły, coś z tym trzeba zrobić, a lekarz mówi, dalej to lekarstwo, dalej to lekarstwo, nie? Wiecie, są przypadki, kiedy ludzie umarli po takim lekarstwie i to dużo się potem zdarzało kiedyś. Dzisiaj podobno się takie przypadki nie dzieją, bo lekarze zmieniają leki i da się zmienić lek w tym momencie. No mi nie zmieniali, mógł mieć po tym traumę, nie wiem. E, przyszedłem do szpitala na U J, kiedy byłem naprawdę ogromnie spokojny. Przychodzę do szpitala na U J, tylko miałem jeszcze wenflon po sorze. I tutaj miałem igły, nie? No i, i, i ja mówię, że tu mam igły, że ciężko mi się będzie położyć w łóżku z takimi igłami, nie? I w tym momencie lekarka, która stoi przede mną, wyrywa mi te igły, tak na chama, i, i się nagle krew ze mnie leje, tak? I, i rzucają
Jest brak słów na to. Jak tego słuchałem, na, naprawdę brak mi słów.
się na mnie panowie i zamykają mnie w pasy, nie wiadomo dlaczego. No, kilka takich przypadków miałem, nie? Kiedy z jakiegoś dziwnego powodu się na mnie rzucili, zamknęli mnie w pasy. Mógłbym mieć po tym wszystkim traumę, nie? Słuchajcie, ale ja to wszystko przeżyłem i ja nie po tym mam traumę, nie? Największą traumę mam e, e, po, że tak powiem, e, współczesnych czarach, jak to nazwę, nie? E, wiecie, wyląduję w pierwszy raz w psychiatryku i lekarka mówi, no z czymś takim to małżeństwa się rozpadają. Nie? I to jest przekleństwo jakieś rzucone tak naprawdę, nie? No i małżeństwo mi się rozpadło, nie? <clears throat> Dosyć szybko.
No i czary na przykład, nie? Czary w postaci wmawiania choroby, tak? Czy definiowania tej choroby. Dobra, mam tą chorobę, mam te wszystkie definicje wedle was, wedle mnie mam rzeczywiście to, ale zupełnie co inaczej te definicje oznaczają, tak? Będę to na kanale wyjaśniał po kolei. Ale wmawianie choroby. Ze, ze schizofrenią, że moja choroba, miałem dwubiegunówkę, to usłyszałem, że jest nieuleczalna, że z tym się żyje do końca życia, nie? Ze, ze schizofrenią też usłyszałem, że jest nieuleczalna.
No i zobaczcie, to jest odbieranie nadziei człowiekowi. I co, takie fajne są te szpitale psychiatryczne, podczas gdy halleluja, Pan Jezus daje nadzieję. List do Galatów trzy, dziesięć. Przed chwilą czytaliśmy o tych yy, przekleństwach, tak? Tutaj właściwie. To przekleństwa, jak człowiek nie, nie wykona pilnie wszystkich poleceń. Ale Nowy Testament nam pokazuje i objaśnia łaskę Pana Jezusa. Okay? List do Galatów trzy, dziesięć. Natomiast na wszystkich, którzy polegają na uczynkach prawa, ciąży przekleństwo. Napisane jest bowiem, przeklęty każdy, kto nie, wy, nie wypełnia wytrwale wszystkiego, co nakazuje wy, wykonać Księga Prawa, tak? I tutaj jest właśnie, i nie wykonać pilnie wszystkich poleceń i praw, które ja dzisiaj tobie na, nakazuję. I tutaj cała lista tych przekleństw jest, nie? A że w prawie nikt nie osiągał usprawiedliwienia przed Bogiem, wynika stąd, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Z wiary w Pana Jezusa oczywiście, tak? Prawo nie opiera się na wierze, lecz mówi, kto wypełnia przepisy, dzięki nim żyć będzie. I teraz, z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem. Czyli Pan Jezus umarł za nasze grzechy, tak? Bo tutaj ludzie nie wypełniali ogólnie tego, tak? Jedni byli bardziej zdemonizowani, inni mniej. W ogóle w Starym Testamencie, jak ktoś miał demona, no to praktycznie niemożliwym było, aby tego demona wypełnić z człowieka. Jeżeli chodzi o Dawida i Saula, no to tam czasem Dawid pograł na harfie i Saul czuł, czuł się lepiej, nie? Zły duch od niego odchodził. A to tylko ta kwestia. Ogólnie ludzie byli zdemonizowani. Poza tym Saul i tak potem ciągle ganiał właśnie Dawida, <laughs> nie? Więc praktycznie nic się nie zmieniło, to było tylko takie tymczasowe. A tutaj z tego, co czytaliśmy, to Pan Jezus jak uwalniał, no to naprawdę uwalniał, tak? Ludzie byli potem o zdrowych zmysłach, wszystko było z nimi okej, nie?
Bo napisane jest, przeklęty każdy, którego powieszono na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan i abyśmy przez wiarę otrzymali obiecanego ducha, tak? Czyli chodzi o to, abyśmy narodzili się na nowo z wody i z ducha, przez to, że wierzymy w Pana Jezusa Chrystusa, więc jeżeli ktoś naprawdę chce być wolny, niech przychodzi do Pana Jezusa i pije. Jeżeli ktoś pragnie, to trzeba naprawdę pragnąć, tak? A ludzie, którzy mają poważne problemy demoniczne, powinni chyba pragnąć być od tego uwolnieni, nie? Niż po prostu telefon do psychiatry i sprawa załatwiona, nie? W sensie to jest, myślę, łatwiejsze rozwiązanie dla ludzi, chociaż no też oni często gęsto po prostu nie wiedzą, co mają robić, ale jakby tak sobie pomyśleć, to często to jest łatwiejsze po prostu zadzwonić do psychiatry, niech się oni zajmą tym dzieckiem, tak, albo coś takiego, niż istotnie szukać tej duchowej pomocy. Czemu ludzie duchowej pomocy nie szukają? Powinni szukać duchowej pomocy, tak? Aby ludzie istotnie byli wolni. W psychiatryku jak można być wolnym? Jak ludzie wręcz odbierają nadzieję, ok? Można wcześniej, powiedzmy, nie wiem, mieć jakąkolwiek nadzieję, nie? Że człowiek będzie wolny, a potem idzie do szpitala psychiatrycznego i nagle mu tą nadzieję odbierają i mówią, hej, ty będziesz chory całe życie, ty nigdy z tego nie wyjdziesz, będziesz sobie żył na tabletkach, tak? My lekarze tutaj wiemy lepiej, mamy autorytet, słuchajcie, ja tego słuchałem całego, przykro, naprawdę przykro się tego słucha, bo Tomasz właśnie opowiadał, że on pokładał nadzieję w tych, w tych lekarzach, nie? Że hej, może oni mi pomogą, bo on był tak uczony, że yy, może oni istotnie pomogą. On właściwie całkowicie, no gdzieś tam miał tą wiarę, że oni chcą dobrze, nie? Ci lekarze chcą dobrze, a tak naprawdę go wykańczali. To jest najbardziej smutne, nie? Że człowiek gdzieś tam wierzy, że, że ten lekarz może im pomóc. Słuchajcie, a jednak nie pomaga. Dlatego ja robię te materiały właśnie, tak? Dlatego ja też nie dbam o to, że ktoś mnie hejtuje, ponieważ yy, wiem, że to, co robię, w istocie jest takim otwieraczem oczu, ok? Przynajmniej powinno być.
dla ludzi, którzy istotnie chcą prawdy. Bo ci, którzy nie chcą prawdy, będą właśnie mówili, że szpital psychiatryczny jest ok, że tam ludzie właśnie wychodzą w lepszym stanie z tego szpitala psychiatrycznego, podczas gdy fakty są zupełnie inne, ok? A jeżeli się mylę, no to chciałbym dowody. Chciałbym dowody, że istotnie tak jest. Bo ja tutaj powiedzmy przedstawiam, nie? I w sumie yy, jak tutaj na przykład szukałem, nie? Jakoś inaczej to wpisywałem, no to ktoś tam też, też widziałem, robił jakieś protesty, że źle, źle, wybaczcie, źle traktują w tych szpitalach psychiatrycznych. Tutaj chyba. Narodowa antypsychiatria, nie? Tak do końca tego nie badałem, ale tutaj widzę, że protest, o, antypsychiatryczna, antypsychiatryczny w Białymstoku. Że widocznie źle ludzi traktowali, nie?
Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy tutaj przed szpitalem, którym, czyli szpitalem niepublicznym, w którym właśnie pacjenci się, e, no, są niemile traktowani. Wpisy na Google można usłyszeć, e, że ten, że po prostu osoby są e, źle traktowane. E, więc proszę Państwa, faktycznie jest z tym duży e, problem. Jak
No. Także takie są fakty, nie? Wiecie. No nie wiem, co jeszcze powiedzieć. W sumie to by było na tyle. Tak. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.